Rok 1610. Hetman Stanisław Żółkiewski prowadzi zaledwie 7 tysięcy żołnierzy przeciw 30 tysiącom Moskwy i wojskom najemnym. Nie ma przewagi liczebnej, nie ma artylerii, ma tylko jedno – husarię i żelazną dyscyplinę. Moskwa i Szwedzi pewni zwycięstwa stoją za szańcami. Żółkiewski rozkazuje atakować. Husaria uderza falami, raz, drugi, trzeci. Kopie pękają, ziemia drży, a wśród dymu z muszkietów polskie skrzydła nie ustępują ani kroku. Po godzinach walk wrogie szeregi pękają. Żółkiewski nie tylko zwyciężył, otworzył Polakom drogę do Moskwy. Kilka tygodni później polskie chorągwie wjechały na Kreml. To był dzień, w którym 7 tysięcy ludzi udowodniło, że odwaga i rozum mogą pokonać wszystko. A jeśli interesuje Cię tematyka historyczna, sprawdź naszego e-booka na temat bitew średniowiecza, link znajdziesz w bio.